Ała, gdzie ja jestem? Czemu tu jest bariera? Jestem zamknięty, a za mną jest straszny catnap!
O tak, jesteśmy razem uwięzieni w barierze. Muszę się stąd wydostać, lepiej się mnie słuchaj. Jesteście uwięzieni w barierze, a żeby się wydostać, musicie współpracować.
Jak to współpracować razem z tym catnapem? Przecież to jest niemożliwe!
Albo będziecie się dogadywać, albo zostaniecie tu na zawsze. Narka, ja spadam do mojego domku.
Wracaj tutaj, Boxy Boo! No nie, co on robi? A ja faktycznie nie mogę się stąd wydostać!
No nie, ta bariera jest chyba serio zbyt mocna. Musimy chyba współpracować, żeby się stąd wydostać.
Mówiłem ci, wtedy na pewno nam się uda, tylko jak ona niby ma się powiększyć? Zaraz jest jakiś napis, bariera powiększa się. Ej, catnap, zobacz, ta bariera faktycznie rozszerza się cały czas.
Tu nie chodzi o żadną współpracę, musimy iść w swoje strony i ja nie będę z tobą współpracować, ja chcę uratować Dogdeja!
Poczekaj, nie, nie możemy go uratować, najpierw musimy iść do mojego domku, tam mam super przedmioty, które pomogą nam rozwalić tą barierę.
Nie no, wiesz co, Pimpek, ja nie chcę w ogóle z tobą współpracować, ty jesteś głupim psem!
Poczekaj, catnap, bariera pomniejsza się, ale jak to chyba to się nie może zmniejszać? A, catnap, co ty zrobiłeś?
To chyba przez to, że zaczęliśmy się kłócić. Eee, chyba musimy współpracować.
Uspokój się, Catnapie, nie wytrzymam z tobą, musimy faktycznie się dogadywać i przestań mnie wyzywać, dobra? Najpierw pójdziemy do tej wioski, tam na pewno będą wiedzieli, jak usunąć tą barierę.
Dobra, w takim razie zgadzam się, będziemy współpracować, tak, jesteśmy dobrymi kolegami.
Zobacz, bariera się powiększa znowu. Mówiłem ci, że współpracując damy radę i patrz na to, ale mamy teraz dużo terenu. Tak, o to chodzi. Powiększaj się cały czas barierko, ale fajnie.
Bariera przestała rosnąć. Eee, chyba musimy coś teraz zrobić. Patrz, może wykopiemy te drzewo.
Dobra, to ja w takim razie pójdę do kopalni, wykopię to i... A, co tu się stało? O, o, gdzie ja jestem? Zaraz, Hagi Wagi, co ty tu robisz?
O, cześć piesku, musisz mi pomóc, któryś z tych przycisków powiększa barierę, ale ja nie mam siły, żeby w nie klikać.
Naprawdę to super się składa, musimy powiększyć naszą barierę. Dobra, klikam na przykład w ten przycisk i y, zaraz zginąłem.
Zapomniałem ci powiedzieć, że część przycisków cię zabija.
Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym wcześniej? No dobra, to może ten przycisk nie, ale nie zginąłem. Czekajcie, kliknę jeszcze w parę, może któryś z tych. Ich jest strasznie dużo, ale któryś musi powiększyć barierę i tak udało się!
Ej, piesku, chodź na górę, dawaj, bariera się zaczyna powiększać, trzymaj te drewno, musimy współpracować.
Dobra, catnap, już do ciebie idę. Dzięki, Hagi Wagi, bez ciebie na pewno by nam się nie udało.
Dawaj, piesku, zobacz, teraz ta bariera powinna się powiększyć, tylko chwileczkę, patrz, dochodzimy do tej wioski.
Tak, o to chodzi, ale fajnie, mamy teraz taką wielką barierę i czekaj, może będziemy mogli przekopać się do środka tego domku.
O tak, zobacz jak ona bardzo się powiększa, za chwilę w niej będziemy!
I patrz, przeszło przez ten domek, ale dobrze, Catnap, masz na pewno jakiś kilof.
No dobra, zobaczmy co jest w środku, ta bariera powinna ciągle się powiększać.
Coś mi się tu nie podoba, dlaczego ten domek wygląda jak siłownia i co to jest za ogromny villager?
Czemu nie mogę poćwiczyć? Tutaj jest jakaś głupia bariera. Kogo to jest sprawka? Czerwony piesek i catnap to pewnie wasza sprawka!
Nie, wieśniaku, to nie my, to Boxy Boo nas uwięził! Musimy współpracować, wtedy na pewno ta bariera pęknie!
Ja jestem najsilniejszym wieśniakiem, nie będę współpracował z takimi leszczami. Chodźcie tutaj!
Ała, przestań, nie rób mi krzywdy!
Uważaj, piesku, dobra, nie, musimy współpracować, pomogę ci, chodź tutaj, ty wieśniaku, teraz rzucę na niego dym.
Co ty robisz, Catnap? On teraz chyba pójdzie spać! O, <laughs> co to było? Ten gaz jest mega mocny i patrz, ten wieśniak leży. Chyba go pokonaliśmy, a to oznacza, że bariera powiększa się cały czas.
Ej, ale fajnie, w tym momencie chwileczkę, zobacz, cały domek wieśniaka zaczyna się pojawiać, a z drugiej strony przecież mój przyjaciel, możemy go uratować, dawaj!
Masz rację, Catnapie, i bariera cały czas się powiększa. Tak, Dogdeju, wszystko w porządku?
Pomocy, Boxy Boo mnie uwięził w tej klatce, musicie mi pomóc!
Jasne, że tak, mój przyjaciel, zawsze mu pomogę. Dobra, wiesz co, Dogdeju, poczekaj, ja użyję mojej umiejętności, gaz, tak!
Nie, co ty robisz? Zaraz ty uśpisz tego Dogdeja, to jest zły pomysł!
Nie no, ten gaz nie jest taki zły, zobacz, ale fajnie dymi!
Ła, Catnapie, co ty robisz? Dlaczego ty używasz tego gazu?
Nie no, chwileczkę, przecież to była dobra rzecz, czemu on leży, ten mój Dogday przyjaciel?
Catnap, to nie tak, powinniśmy go uratować, weź trochę dirta, musimy być blisko jego kratki i pomóc mu to rozwalić!
Dobra, patrz, ja już buduję się, dawaj, na górę!
Ja też idę tutaj i uwaga, jesteśmy już przy tej klatce, a pomagaj mi, bo inaczej nie damy rady!
<laughs> Mój biedny przyjaciel, dobra, ja to rozkopię. To jest takie proste, zobacz, nie, mój przyjacielu, Dogdeju!
<laughs> Dzięki za pomoc, ale co to było, Catnapie? Wiecie co? Ja nie chcę z wami być w tej barierze, ja chyba stąd uciekam.
Ale Dogdeju, przecież ty nie możesz stąd uciec, tu jest bariera, nie przejdziesz przez to!
Ja mam specjalne moce i mogę tędy przejść. Nara, ja nie chcę tutaj być dłużej z wami!
Nie, co to było, Dogday, mój przyjaciel, ja mu specjalnie pomogłem!
Ale poczekaj, bariera powiększa się, to bardzo dobrze. Zobacz, faktycznie cały czas rośnie i o to właśnie chodzi. Skoro jest ona taka wielka, to zaraz będę mógł wejść do mojego domku, który był normalnie zamknięty w barierze. I w tej oto skrzynce miałem najlepsze przedmioty, ale zaraz brakuje troszeczkę bariery. No nie, co my teraz zrobimy?
Ja mam jakiś pomysł, może rzucę tutaj gazem!
To na pewno zadziała. Nie, ta bariera się pomniejszy, bo przecież my nie współpracujemy razem.
Nie no, poczekaj chwilę, zobacz, to zadziałało, ta skrzynka jest w części w naszym terenie.
Faktycznie, czy ja ją mogę otworzyć chociaż jej połowę? Tak, ale ja mam super przedmioty. Nie no, teraz rozwalimy każdego.
Ale ekstra, tylko chwileczkę, do czego to nam jest potrzebne? Tutaj nikogo nie ma.
Ej, leszcze, chcecie powiększyć barierę, to chodźcie się ze mną pobić!
Zaraz, kim ty niby jesteś i dlaczego ty jesteś na jakiejś wyspie?
Jestem uwięziony, a żeby do mnie dojść, musicie się podbudować. Nara, czekam na was!
Tamtego słonika to jest mój przyjaciel. Dawaj, musimy się podbudować i go pokonać.
Masz rację, on na pewno nam pomoże, tylko dlaczego zaczął nazywać nas lamusami? Nieważne, dawaj, budujemy się na górę! I uwaga, jesteśmy już bardzo blisko i zaraz ten twój przyjaciel jest poza barierą. Jakim cudem?
Tak, musimy go pokonać i wtedy ta bariera się powiększy, tylko chwileczkę. Póki co nie możemy walczyć, powiększcie barierę!
Wow, i ta bariera faktycznie się powiększa, a ten słonik, co to jest za miejsce? My go na pewno musimy pokonać?
Teraz zagramy w grę i jeżeli wygracie, to bariera się powiększy, a jeżeli przegracie, to się pomniejszy.
Co, słoniku? Jak to? Ale zaraz, ta bariera już jest dosyć duża, obejmuje całą tą wyspę.
Musicie mnie zrzucić, wtedy ktoś wygrywa. Ej, to może z wami się zabawię, chodź tutaj!
Ty się bijesz z Catnapem? Dawaj, Catnap, zrzuć tą bubę!
A, on jest za mocny!
Dobra, zaczynam cię zrzucać. <laughs> Hehehe, o tak, leszczu!
Nie, Catnapie! On spadł na dół, wszystko w porządku. Chyba to przeżył, ale teraz bariera się pomniejsza. Nie, barieru, przestań!
Hehehe, widzisz to? Ta bariera jest coraz mniejsza i za chwilę nie będzie w ogóle miejsca, musisz mnie zrzucić.
No dobra, buba, tak nie będzie. Teraz cię pokonam. Uwaga, chodź tutaj, zaraz cię zrzucę i patrz, ale ty jesteś prosty!
Nie, a czemu ty to zrobiłeś?
I bariera powiększa się, czy to jest prawda? Wow, znowu jest coraz większa i teraz możemy chyba przejść przez ten most. Przydałoby nam się, bo w tej wodzie są jakieś rekiny, a ja tutaj muszę jakoś zejść. No dobra, skaczę na sam dół i szybko wychodzę z tej wody. O matko, ała, ała, co to było?
O tak, bariera cały czas się powiększa, ale mamy farta!
Ale patrz, co tutaj jest w tej wodzie, tu są jakieś straszne rekiny. My musimy przejść przez ten most. Na szczęście on jest razem z nami w barierze, czyli to nie będzie problem dostać się do tego domku Boxy Boo.
Ej, a co wy tutaj robicie? Nowe mięsko, chodźcie, zjem was!
O nie, co to jest za rekin? On niszczy ten most! Szybko, Catnap, musimy przejść na drugą stronę!
A, dobra, przeszedłem, ale to było ciężkie, ale znowu bariera się powiększa.
O tak, udało nam się i tu jest ten dom Boxy Boo. Nareszcie nam się udało, tylko czy damy radę go pokonać? E, chwila, ja go tutaj nie widzę. Boxy Boo, jesteś tutaj?
Chyba go tutaj nie ma, ciekawe gdzie się ukrył.
Tutaj jest tylko ta sofa, ale coś mi się nie podoba. Dlaczego go tutaj nie ma? Co jest?
Pimpek, wszystko w porządku, zaraz do ciebie zejdę, tylko znajdę inną drogę.
O, co mi się stało? No nie, jestem w jakimś więzieniu i zaraz, co to jest za postać?
Gratulacje, przeszliście trochę mapy i bariera się powiększyła, ale teraz to już jest koniec, zostaniecie tu na zawsze.
Co ty zrobiłeś, Boxy Boo? I jak ty wyglądasz? O nie, mam super bronię! Teraz cię rozwalę i zniszczę tą barierę na zawsze!
Nigdy mnie nie pokonasz, chodź tutaj, zieję ogniem!
Co ty robisz? O nie, jaką ty masz mocną broń! Zostaw mnie!
Nigdy mnie nie pokonasz, zostaniecie tu na zawsze w tej barierze!
Nie daję rady, on mnie zaraz pokona! Catnapie, gdzie jesteś?
Ło, co się dzieje? Czemu tu jest tyle dymu?
Chwila, skąd on tutaj dochodzi? <laughs> Czy to Catnap?
O tak, to byłem ja! Chodź tutaj, ty głupi Boxy Boo! Teraz cię rozwalę!
Catnapie, o to chodzi! Dajesz radę, ja ci pomogę, a masz, ten Boxy Boo nie ma z nami szans!
Chodź tutaj, o, umieram!
Udało nam się, Catnap! Pokonaliśmy tego Boxy Boo i bariera zniknęła! Możemy wracać do domu!